Drodzy bracia kapłani, drodzy siostry i bracia, czciciele świętego Jana Pawła drugiego. To właśnie on, święty Jan Paweł drugi, kolejny raz gromadzi nas na wspólną modlitwę w intencji rodzin. On, który dla nas był, jest i pozostanie wielkim człowiekiem, wielkim papieżem, wielkim autorytetem. Być może ten fakt wynika z naszych osobistych spotkań z papieżem, który z niebywałą przenikliwością patrzył człowiekowi w oczy i rozmawiał z nim jak równy z równym, bez pośpiechu, życzliwością i zainteresowaniem. Być może jest to wynik słuchania Jana Pawła drugiego, gdy staliśmy w wielkim tłumie, chłonęliśmy z zachwytem jego wymagające słowa i może dłonie bolały nas od oklasków. Moi drodzy, po śmierci Jana Pawła drugiego w poznańskim środowisku artystycznym narodziła się myśl namalowania portretu papieża. Na obrazie zatytułowanym Portret Jana Pawła drugiego sama postać papieża została jednak pominięta. Obraz przedstawia jerozolimską świątynię, ścianę płaczu z wyróżniającą się modlitewną kartką wsuniętą w szczelinę muru. Portret nawiązywał do pielgrzymki papieża Polaka do Ziemi Świętej w dwutysięcznym roku i jego modlitwy przed zachodnim murem świątyni w Jerozolimie. Podobnie jak czynią to pobożni Żydzi, papież wsunął wtedy w szczelinę muru kartkę z modlitwą.
Zdjęcie samotnego papieża zatopionego w modlitwie przed murem odwiedzanej przez Jezusa świątyni obiegło cały świat. A na portrecie niezwykłe życie papieża zostało narysowane przez pryzmat jego czynów. Chyba właśnie to jest najcenniejsze doświadczenie obecności Karola Wojtyły w życiu wielu pokoleń Polaków. Nie tyle sam jego wygląd, nie święte obrazki z jego wizerunkiem, ale konkretne słowa, czyny, gesty. Doświadczyliśmy jego działania. Był prawie na wyciągnięcie ręki. I kiedy dziś zastanawiamy się, co nam po nim zostało, warto sięgnąć do tego ogromnego dziedzictwa bogatej, zaskakującej, inspirującej obecności. Inspirującej także dla nowych pokoleń Polaków, którzy nigdy z nim się nie spotkali, nigdy nie uczestniczyli w nabożeństwach z jego udziałem. Moi drodzy, dobrze wiemy, że Jan Paweł drugi wiele uwagi i troski poświęcał zagadnieniu rodziny. To w rodzinie człowiek doświadcza miłości, uczy się miłości i poznaje Boga, który jest najwyższą miłością. Przekazywanie miłości, której nauczyliśmy się w domu rodzinnym, jest misją i zadaniem każdego chrześcijanina. Dlatego Jezus Bóg przyszedł na świat w rodzinie, bo nic lepszego nie wymyślono. Rodzina to najważniejsze, co mamy. Nie ma silniejszych więzów niż więzy rodzinne. Gdy człowiek kończy życie, nie myśli, ile zarobił pieniędzy, ani jakie osiągnął awanse w karierze zawodowej. Myśli o swoich najbliższych i pewnie żałuje, że nie poświęcił im więcej czasu. Ludzie, którzy przeżyli jakąś katastrofę, nie powiedzą nigdy: W czasie trzęsienia ziemi martwiłem się tylko o moje konto w banku albo moje stanowisko w firmie. Oni zawsze mówią, cały czas myślałem tylko o żonie i o dzieciach. Nie powinniśmy czekać na katastrofę, by zrozumieć tę prawdę. <clears throat> Beatyfikowany przez Jana Pawła drugiego niemiecki ksiądz Adolf Kolping, zajmujący się w dziewiętnastym wieku biedną młodzieżą, powiedział: pierwsze, co człowiek znajduje w życiu, ostatnie, za czym wyciąga ręce, najdroższe, co w życiu ma, choć tego często nie ceni, to rodzina. Nie ma też przesady w stwierdzeniu, że jeśli ktoś wychował się w kochającej, dającej wsparcie rodzinie, otrzymał ogromny bonus na całe życie. Jeśli w rodzinie przestrzegamy Bożych przykazań, modlimy się i żyjemy sakramentami, pokonamy wszystkie trudności. Tego nauczał Jan Paweł drugi. W dzisiejszym pierwszym czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa mamy dosyć dużo konkretnych, moralnych wskazań, jak się ludzie mają zachowywać, jakie relacje powinny panować w rodzinie. Pisze święty Paweł o pewnych zasadach, normach, między innymi, że starcy winni być ludźmi trzeźwymi, statecznymi, roztropnymi, odznaczającymi się zdrową wiarą, miłością, cierpliwością. Podobnie starsze kobiety winne być w, zewn- w zewnętrznym ułożeniu jak najskromniejsze. Powinny unikać plotek i oszczerstw, nie upijać się winem, a uczyć innych dobrego. Niech pouczają młode kobiety, jak mają kochać mężów, dzieci, jak mają być rozumne, czyste, gospodarne, dobre. Młodzieńców również upominaj, ażeby byli umiarkowani. We wszystkim dawaj wzór dobrych uczynków własnym postępowaniem.
Moi drodzy, czasem może narzekamy, że Kościół, biskupi, kapłani moralizują, mówią nam, jak mamy żyć. Rzeczywiście jest niedobrze, jeśli się tylko moralizuje, ale trzeba powiedzieć, że moralność jest związana z wiarą. Nie da się mówić o Panu Bogu, o miłości bez moralności. Tak jak w domu. Nie da się tylko mówić o miłości. Mówić, że cię kocham, bez robienia czegokolwiek. Bo przecież ktoś musi w domu pozamiatać, posprzątać, wynieść śmieci. Ktoś musi zrobić obiad, zawieźć dziecko do przedszkola i przywieźć je z powrotem. To są konkretne postępowania i czyny. Jeżeli o tym często rozmawiacie w domu, to znaczy, że zwracacie uwagę tylko na sprawy moralne, że za mało mówicie o miłości? Nie. To jest życie. Życie to jest postępowanie. To są uczynki. To też jest moralność. Wiara prawdziwa opiera się na tym, że ona wychodzi z tej naszej relacji z Jezusem, z tej więzi osobistej, z miłości, ale tak naprawdę prowadzi do czynów, prowadzi do konkretnego postępowania. <clears throat> Trudno powiedzieć, że ktoś nic nie robi, leży w domu i mówi: kocham cię, i to powinno wystarczyć. Prawdziwa miłość, prawdziwa wiara wyraża się w uczynkach, w moralności. Święty Jan Paweł drugi nie tylko mówił o rodzinach, ale pragnął je mocno wspierać. Dlatego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim kardynał Carlo Caffarra, zmarły w dwa tysiące siedemnastym roku, otrzymał od Jana Pawła drugiego polecenie utworzenia Papieskiego Instytutu dla Studiów nad Małżeństwem i Rodziną. Skontaktował się wtedy z siostrą Łucją z Fatimy i poprosił ją o modlitwę w intencji tego dzieła. To, co napisała w liście siostra Łucja, wzbudziło w nim wielki niepokój.
Siostra zapowiedziała, że decydująca konfrontacja między Królestwem Bożym i szatanem będzie dotyczyć małżeństwa i rodziny. Tym, którzy będą pracować na rzecz małżeństwa i rodziny, przepowiedziała cierpienia, próby i prześladowania. Jestem przekonany, że to, co powiedziała siostra Łucja, wypełnia się w naszych czasach, powiedział kardynał Caffarra Bolonii podczas Forum Życia niedługo przed swoją śmiercią. Przecież obecnie mamy do czynienia z różnymi próbami, choćby zrównania związków osób tej samej płci z tradycyjnym małżeństwem, z przekonywaniem społeczeństwa, że aborcja to świadome rodzicielstwo, a eutanazja to podstawowe prawo człowieka. W tak postępującym świecie nie ma miejsca na tradycyjną rodzinę. Jest ona najważniejszą przeszkodą na tej drodze ku nowemu porządkowi. Praca nad zmianą świadomości i poglądów, nad przebudowaniem świata wyrosłego z chrześcijaństwa trwa od dłuższego czasu. Bądźmy tego świadomi. Tymczasem Kościół stawia nam za wzór świętą rodzinę z Nazaretu. Na to, co w tych rodzinach jest dobre i nie bać się widzieć tego, co w nich jeszcze niedoskonałe. Gdyby nasze rodziny zechciały zapatrzeć się na świętą rodzinę, uniknęłyby wielu zagrożeń, przetrwałyby wszystkie kryzysy i konflikty. By lepiej zrozumieć, jak mocna może być miłość małżeńska i rodzicielska, wsłuchajmy się w świadectwo takiej miłości, która przetrwała nawet śmierć i trwa nadal. Zdarzyło się kiedyś, że osiemdziesięciopięcioletnia pani pokazała mi zdjęcie męża niepozornego, niskiego, uśmiechniętego mężczyzny.
Mówiła o nim ze szczególną czułością. Wyznała, że chociaż on nie żyje już od pięciu lat, ona ciągle z nim rozmawia, powierza mu swoje trudności. Czuje się przez niego wspierana, bo siły zdrowia coraz bardziej ubywa. Widać było, jak bardzo go nadal kocha, choć inaczej, głębiej, dojrzalej. Przeżyli ze sobą w sakramencie małżeństwa pięćdziesiąt siedem lat. Świadectwo to uświadamia nam coś ważnego. Śmierć nie kończy miłości męża i żony. Śmierć ją tylko zmienia. Moi drodzy, wizjonerka z Fatimy, siostra Łucja, w imieniu Maryi uświadomiła światu, że to właśnie małżeństwo i rodzina w formie, jaka została ustanowiona przez Boga, stanowią dziś jedyny balast, który nie pozwala przewrócić do góry nogami tego świata autentycznych wartości. Kardynał Józef Ratzinger określił to w sposób następujący. Diabeł marzy i czeka na chwilę, by jako antychryst przejąć, przejąć władzę nad całym światem. A szatanowi w opanowaniu świata przeszkadza właśnie tylko chrześcijańska rodzina. Tak mówi między innymi kardynał Carlo Caffarra, który ujawnia treść listu otrzymanego od siostry Łucji. Zapowiedziała w nim, jak wspomniałem, że czeka nas ta ostateczna bitwa między Chrystusem a szatanem. A polem bitwy będzie właśnie małżeństwo i rodzina. W dwa tysiące piętnastym roku, w czasie trwającego w Rzymie spotkania na temat egzorcyzmów, przypomniano, że istnieje demon, który specjalizuje się w atakach na rodzinę. Jest on przywoływany na kartach Pisma Świętego, choćby w tej opowieści o Tobiaszu, i zwie się Asmodeusz. To on zabił siedmiu mężów Sary, a ostatecznie został spętany łańcuchem przez archanioła Rafała.
W lipcu dwa tysiące czternastego roku obecny papież Franciszek skierował do uczestników Narodowego Spotkania Odnowy w Duchu Świętym orędzie, w którym wskazywał, że diabeł stara się dziś zniszczyć współczesną rodzinę. Mówił tak: rodziny są kościołem domowym, gdzie Jezus rośnie. Dorasta w miłości małżonków, rośnie w życiu dzieci. Dlatego tak często wróg atakuje rodzinę. Diabeł nie chce rodziny, stara się ją zniszczyć, aby upewnić się, że nie ma tam miłości. Niech Pan błogosławi rodzinom i wzmacnia je w czasie obecnego kryzysu, gdy diabeł stara się je unicestwić. Moi drodzy, na zakończenie niech każdy już w swoim sercu odpowie sobie na pytanie, jak wygląda nasza, moja troska o dobro, o świętość naszych, mojej rodziny. Zakończmy to rozważanie modlitwą Jana Pawła drugiego o świętość rodzin. Boże, od którego pochodzi wszelkie ojcostwo w niebie i na ziemi. Ojcze, który jesteś miłością i życiem, spraw, aby każda ludzka rodzina na ziemi przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa, narodzonego z niewiasty i przez Ducha Świętego stawała się prawdziwym przybytkiem życia i miłości dla coraz to nowych pokoleń. Amen.